Czy można wygodnie mieszkać na dwudziestu siedmiu metrach kwadratowych? Jesteśmy na poznańskim Sołaczu. To tu znalazła się stara, wolno stojąca kamienica z dwudziestosiedmiometrowym mieszkaniem. Jego wnętrze dla swojej siostry zaprojektował nasz bohater. Jak sam przyznaje, było to spore wyzwanie. Nie tylko ze względu na metraż, ale również na stan tego mieszkania.
Mieszkanie zastaliśmy w bardzo słabym stanie. Przez wiele lat w bardzo skromnych warunkach mieszkała tutaj pani, która ogrzewała mieszkanie na piecu kaflowym, tak samo gotowała w kuchni, na, pie- na kuchni kaflowej, więc były tutaj w tynkach zapachy tego dymu. Dodatkowo bardzo duża wilgoć w mieszkaniu spowodowała, że cała podłoga była praktycznie przegnita, a pod podłogą okazało się, że pod deskami w ogóle jest goła ziemia. I podchodząca woda spod tą podłogę w okresach dużych na przykład opadów, no spowodowała, że połączenie tego dymu, wilgoci zmusiło nas do tego, żeby wyczyścić to mieszkanie praktycznie do gołej cegły.
Po wejściu do środka czuć, że matematyki nie da się oszukać. To naprawdę niewielkie mieszkanie, zaledwie dwadzieścia siedem metrów kwadratowych, ale mamy tu kilka ciekawych zabiegów, jak chociażby lustro umieszczone nad strefą wejściową pod sufitem, podobnie lustro nad szafą w salonie, czy chociażby to pokrywające pozostałą część ściany nośnej. One, te trzy lustra, powiększają optycznie przestrzeń i nadają mu głębi. Architekt przemyślał też ergonomię strefy wejściowej, bo zazwyczaj kiedy wchodzimy do domu, to w ręku dzierżymy klucze, które gdzieś odkładamy i tu możemy zrobić to poprzez ten trójkątny otwór, przy okazji włączyć światło wewnątrz lub wyłączyć, kiedy wychodzimy z mieszkania. A w tym miejscu bardzo ciekawy detal architektoniczny, takie kamienne koło, które maskuje uszczerbek podłogi powstały podczas prac wykończeniowych. W tym mieszkaniu widać dużą staranność w wykończeniu i da się ją zaobserwować szczególnie w miejscu łączeniu różnych materiałów, które są ze sobą zlicowane, jak w tym punkcie wykończenie ściany, płytka z nadrukiem lastryko i cieniutka sklejka pokrywająca ścianę od strony salonu. A kuchnia wykończona jest w jasnej tonacji z użyciem przede wszystkim sklejki. Warto dodać, że ta przestrzeń ma już trzy lata i jak widać po tej sklejce ma się ona całkiem dobrze, a więc okazuje się, że ten materiał również jest dobrym materiałem wykończeniowym właśnie w kuchni. Pomimo niewielkich wymiarów, pięć metrów kwadratowych, mamy tutaj pełnowymiarowe sprzęty jak płytę, piekarnik, lodówkę. Mamy też sporo szafek u góry, ale także takie oto pojemne, które sięgają aż do dwóch końców ściany. Ale aby ta kuchnia w mojej ocenie była idealna, a to ze względu na to, że jestem leniwy, brakuje tu jednej rzeczy, mianowicie zmywarki, którą, jak tak z grubsza patrzę, mimo wszystko bym gdzieś zmieścił.
Wchodząc w głąb mieszkania, mijamy jadalnię z tym skandynawskim kompletem czterech krzeseł i stołu, a także dochodzimy do przestrzeni dziennej. To tutaj właścicielka rozwija swoją matę do jogi i ćwiczy. Po lewej stronie sypialnia, której wymiary są podobne do kuchni, którą przed chwilą widzieliśmy. Znalazło się tutaj łóżko dwa na dwa. Tak niewielkie mieszkania jak to wymuszają poszukiwanie przestrzeni, gdzie będziemy chować swoje szpargały. To też za łóżkiem mamy poziomy regał, a pod nim bardzo wysoką i głęboką szufladę, w której znalazło się mnóstwo kartonów i wszelkiego sprzętu. Po prawej stronie wysoka zasłona, która kryje być może duże przeszklenie. Otóż nie. Znalazła się tutaj garderoba i odsłaniając ją jednocześnie zasłaniamy sypialnię. To rozwiązanie ma jeszcze dwie zalety. Po pierwsze, nieco zmiękcza nam odczucie tej przestrzeni wewnątrz poprzez ten przyjemny w dotyku materiał, a także oszczędza miejsce. Gdybyśmy mieli tu klasyczną szafę, to musiałaby posiadać drzwi, po otwarciu których mielibyśmy zdecydowanie mniej miejsca do dyspozycji w salonie.
W tym mieszkaniu zdecydowaliśmy się zrezygnować z takiego klasycznego salonu, który zajmuje zazwyczaj bardzo dużo miejsca. Inwestorka bardzo lubi gotować i w ten sposób na przykład zaprasza ludzi, żeby z nimi sobie usiąść przy stole. I ten stół mamy, żeby zjeść, mamy wygodną kuchnię, żeby ugotować. Jako że inwestorka pracuje z ciałem, to mamy też tutaj trochę miejsca, żeby rozłożyć karimatę i gdzieś tam się porozciągać na przykład rano czy wieczorem.
Łazienka została wykończona w odcieniach bieli i butelkowej zieleni. Nawiasem mówiąc, to bardzo ładna kompozycja kolorystyczna. Architekt przemyślał także skrupulatnie ergonomię tej łazienki, ponieważ dobrał szerokość i głębokość umywalki oraz szafki w taki sposób, aby nie stanowiły one bariery architektonicznej podczas wchodzenia do pomieszczenia i kończy się ona w tym miejscu tuż za framugą drzwi, wobec czego nie zahaczymy o ten narożnik. Pod moimi nogami mamy kafelki, te same, które znalazły się na ścianie. To ciekawe wykończenie, ponieważ zazwyczaj w łazienkach mamy klasyczną posadzkę. Ale w tym miejscu każdy element zastanej lub zbudowanej architektury stał się pretekstem do jeszcze lepszego poszukiwania przestrzeni i zagospodarowania jej. Wobec czego w tej oto ściance działowej mamy wnękę na kosmetyki, a podtynkowy stelaż stał się pretekstem do długiej półeczki, która ciągnie się przez całą łazienkę, przechodzi przez umywalkę i kończy się w tym narożniku.
To mieszkanie jest zaprojektowane w oparciu o bardzo dużą gamę kolorystyczną i materiałową, mimo tego, że jest małe. Ale uważam, że na małej przestrzeni nie ma co się jakby bać takich rozwiązań, bo w mieszkaniu, które jest żywe, kolorowe, wesołe, myślę, że się luźno żyje, że można właśnie pozwolić sobie na pewnego rodzaju nonszalancję, kapcie i, i, i sweter na krześle i to wszystko ze sobą gra. E, żeby to uporządkować trochę, podzieliliśmy tutaj to na dwie strefy kolorystyczne. Mamy tą strefę bardziej czerwoną i bardziej zieloną, przedzieloną e, taką ścianą ze sklejki, e, ale właśnie ta różnorodność daje taki luz, w którym się fajnie mieszka.
Niewielki metraż mieszkania prowokuje, a właściwie to wymusza kreatywne rozwiązywanie problemów, zarówno jeżeli chodzi o wymiary mebli, umiejscowienie skrytek, czy też zasobność portfela. Niewielki metraż nie zawsze równa się tanie wykończenie wnętrza.
Ten remont kosztował mniej więcej pięć tysięcy za metr kwadratowy, z czego połowa to były te koszty czysto budowlane, czyli doprowadzenie tego mieszkania do stanu deweloperskiego, bo wymagało tutaj to zaizolowania i wykonania posadzki, wykonania wszystkich tynków od nowa, położenia wszystkich instalacji i no to pochłonęło połowę budżetu, druga połowa to jest materiały wykończeniowe, meble i urządzenia. Jak chcemy wyremontować stary budynek, to musimy założyć, że prawdopodobnie coś nas tam zaskoczy, więc i w harmonogramie, i w budżecie radzę dodawać te kilkanaście procent, żeby mieć właśnie ten dodatkowy czas i dodatkowe pieniądze na delikatne naprawy. Często te mury są z starych materiałów lub rozbiórkowych materiałów. Trzeba coś wzmocnić, naprawić, doizolować, więc przy starej tkance warto założyć sobie taki margines.
Może się wydawać, że mieszkanie w tak niewielkiej przestrzeni jest dość uciążliwe, ale mnie raczej skłania do refleksji i zadania sobie pytania, ile tak naprawdę metrów kwadratowych dookoła siebie potrzebujemy.